Ceny nieruchomości spadają, ceny mieszkań spadają. Dzień dobry, Michał Kołtyś, Warszawski Inwestor. No właśnie, jak to jest z tymi cenami nieruchomości? Ale najpierw muszę Wam się przyznać do jednej rzeczy. Jestem właścicielem biura pośrednictwa nieruchomości. Zarabiam na obracaniu mieszkaniami, robię z brzydkich mieszkań piękne mieszkania, z brzydkich kaczątek piękne mieszkania, które ludzie potem bardzo chętnie kupują lub wynajmują. Więc ta moja znajomość rynku jest z pierwszej ręki. I o ile pierwsze 2 tygodnie, no grudzień to był w ogóle tragiczny, jeżeli chodzi o liczbę transakcji. Natomiast pierwsze 2 tygodnie stycznia też nie były najlepsze, natomiast potem widzimy już od tych 3-4 tygodni bardzo mocne odbicie. I teraz ceny nieruchomości. Czy one rosną, czy spadają? I teraz dlatego, żeby być precyzyjnym, musimy rozróżnić sobie takie dwie kategorie cen, czyli ceny realne i ceny nominalne. Ceny realne to są te pomniejszone o inflację, o to, ile pieniądz traci na wartości w danym czasie. Mówiąc wprost, w ciągu roku nasze 100 zł straciło około 20 zł. Oczywiście te wskaźniki są tam 16,8, zaraz nam ogłoszą 17,5, 18, ale wszyscy wiemy, że większość rzeczy, które kupujemy, które tak naprawdę wchodzą do naszego koszyka konsumenckiego, a nie kupujemy torów kolejowych prawdopodobnie, chociaż one też nieźle drożały, to jednak większość tych rzeczy, które kupujemy, zdrożała więcej niż te oficjalne wskaźniki inflacji. Więc jeżeli tak jest, że w ciągu roku nasza stówka traci na wartości 20 zł, czyli ciągle mamy 100 zł nominalnie, ale realnie można za nią kupić już tylko tyle, jak za 80 zł rok wcześniej. W związku z tym ceny nieruchomości nominalnie, czyli tyle, ile de facto płacimy w pieniądzu, w złotówkach, rosną. I obserwujemy to cały czas. Ten wzrost jest mniejszy niż w latach poprzednich, gdzie wynosił często kilkanaście procent i więcej w niektórych miastach. Natomiast dzisiaj widzimy delikatne wzrosty w ujęciu nominalnym, czyli jeżeli mieszkanie kosztowało pół miliona złotych, to powiedzmy, że teraz mamy 510, 550, rzadziej, chyba że są to bardzo dobre lokalizacje, rok do roku. Natomiast w ujęciu realnym mieszkania tracą na wartości. To znaczy, że jeżeli inflacja jest znacznie wyższa, a jest od wzrostu nominalnych cen, to de facto nieruchomości tracą na wartości. Tutaj Ten trend jakby ma kilka takich składowych. Po pierwsze, osoby, które mają wolne środki znacząco przekraczające ich potrzeby zabezpieczenia niepewnej przyszłości, zabezpieczenia płynności biznesu czy bieżących wydatków, czyli te nadwyżki nad to, no, widzą, że im topnieją. Czyli jeżeli ktoś ma 1 000 000 złotych i gdzieś tam miał i rozumie, co jest napisane na łososiowych stronach w Rzeczpospolitej, czyli tych gospodarczych, no to potrafi sobie policzyć, że z jego na przykład miliona złotych to mu realnie po roku zostaje 800 tysięcy, czyli to, co dzisiaj może kupić za 1 000 000 złotych, no to będzie musiał wydać 1 200 000 za rok. Ja trochę upraszczam to, oczywiście to jest w tych okolicach, tak, mniej więcej, więc nie łapcie mnie tu za dokładną matematykę, bo nie o to tutaj chodzi. Natomiast mamy takie osoby, które mają odłożone jakieś pieniądze w sytuacji, w której chcą te pieniądze zabezpieczyć. Lokaty bankowe owszem pojawiły się na 6-7%, chociaż znowu już zjeżdżają, tylko pamiętajmy, że zazwyczaj są one bardzo dokładnie obwarowane. Tym małym druczkiem jest tam napisane: dla nowych klientów na pierwsze 3 miesiące i na przykład do kwoty 100 tysięcy złotych. Jakby poczytajcie bardzo dokładnie i nie dajcie się nabierać, że wszędzie dostaniecie 7%. A nawet jeżeli dostałbyś 7%, to potem dostaniesz jeszcze po głowie podatkiem, tak zwanym podatkiem Belki 20%, czyli z tych 7 1,4% zostanie Ci zabrane, więc de facto masz te 5,6%, szalejąc, tak, gdyby było rzeczywiście te 7%, więc masz 5,6 netto minus inflacja oficjalna, ile tam mamy, 16,8%, to jesteśmy w plecy ponad 10%, tak? Nawet 11,4. Czyli rocznie tyle tracimy, to jest taka kara za to, że oszczędzałeś, kara za to, że masz pieniądze. W takich czasach najlepiej jest być biednym, bo jak jesteś biednym, to nie masz pieniędzy, więc twoje pieniądze nie mogą, których nie masz, nie mogą stracić na wartości. Bycie biednym ma inne swoje minusy, więc nie będziemy do tego wracać. Jeżeli natomiast masz pieniądze, to takie osoby, widząc jak silny jest rynek najmu, ale też rynek najmu tylko w pewnych obszarach, dlatego że nie wszystkie mieszkania się świetnie wynajmują. I tutaj, gdybyś chciał się więcej na ten temat dowiedzieć, nauczyć, dostać umowy, sprawdzony system zarządzania najmem, czy własnym, czy dla kogoś, zapraszam na sekrety wynajmowania.
Natomiast ponieważ bardzo silny jest rynek najmu, to takie osoby kupują nieruchomości, które przynoszą im dwojakie korzyści. Po pierwsze, zabezpieczają przed utratą wartości pieniędzy, bo w ujęciu tym nominalnym ceny nieruchomości rosną. Po drugie, mają piękny, wspaniały dochód, którego nie ma ani ze złota, ani z innych rzeczy, które się trzyma pod kocem, czy w skarpecie, czy w sejfie, czyli comiesięczną wpłatę, przelew najemcy. Więc przynoszą dochód pasywny. Ach, to uwielbiamy w nieruchomościach pod wynajem, zwłaszcza mieszkaniach, bo ludzie gdzieś muszą mieszkać, nie muszą prowadzić biznesu. Zresztą jak tutaj na Marszałkowskiej chodzę do domu, to widzę wiele lokali, które są w procesie zmiany najemcy. No, wiele biznesów gdzieś tam sobie nie radzi. Jeżeli ty byłbyś właścicielem lokalu użytkowego, no to albo dobrze trafiłeś, masz umowę na 5 lat i twój najemca jest państwową spółką, tak jak ja mam na przykład takie lokale, i ci wtedy, nie wiem czy chętnie, ale płaci. To jest jakby istotne, robi ten przelew do 10, zazwyczaj do 10, czasami ktoś tam kliknie 11, ale nie mam o to pretensji. Natomiast w przypadku mieszkań, jeżeli one są odpowiednio kupione w odpowiednim miejscu, to masz właściwie gwarantowany zysk. Tutaj warto jeszcze nadmienić, że inwestowanie w nieruchomości, tak jak każde inne inwestowanie, niesie ze sobą ryzyko. Zwłaszcza jak się na tym nie znasz, nie wiesz, nie byłeś na sekretach wynajmowania i niepotrzebnie kupisz nie to, co powinieneś był kupić. Więc pierwszy powód, dla którego ceny nieruchomości w ujęciu tym nominalnym, tyle ile za nie płacimy, rosną, to jest to, że grupa takich inwestorów poszukuje mieszkań. Dodatkowo ci inwestorzy wystraszeni tym, że jak już będą kupowali, to tak, od szóstego mieszkania, które mają, to będą jakieś dodatkowe podatki płacili tam po 6%, 8, 10, no tych pomysłów było bardzo dużo. Chyba gdzieś o nich teraz nie słychać, mamy jakieś nowe wyzwania, ale w roku wyborczym myślę, że złupić bogatych, którzy ciężko pracowali, zresztą jakich bogatych? No, jak ty masz 1 000 000 złotych, to nie jesteś bogaty, ty po prostu dbasz o swoją rodzinę, zabezpieczyłeś jakoś jej przyszłość i zazwyczaj, tak jak patrzę na moich klientów, bardzo długo na to pracowałeś, żeby mieć taki majątek. No więc takie pomysły mogą się jeszcze pojawiać. Więc nastraszeni inwestorzy tym, że jeszcze ktoś im każe płacić więcej, nie dość, że zapłacili podatki, żeby mieć ten 1 000 000 złotych, tak? To, że jeszcze będą musieli płacić dodatkowe PCC za zakup dodatkowych mieszkań, zaczęli kupować teraz. Więc to oczywiście wpływa na równowagę podaży i popytu. Ten popyt jest większy też z tego powodu. I to są te powody, dla których ceny nieruchomości w ujęciu nominalnym, czyli jeszcze raz, tyle ile za nie płacimy, nie spadają, rosną. Dodatkowymi bodźcami do wzrostu cen nieruchomości jest po prostu koszt ich wytworzenia, wyprodukowania, bo jednym elementem są te siły podaży popytu, natomiast drugim elementem jest to, ile kosztuje dzisiaj wybudowanie nowych mieszkań. No i mamy sytuację, w której działki są niedostępne, znaczy one są dostępne gdzieś tam pod Kampinosem być może w Warszawie, tak, czy w waszych miastach, na obrzeżach, tylko powiedzmy sobie tak, nie kto by chciał tam mieszkać, bo ludzie mieszkają i nikogo nie chce obrażać, tak, ale no, dojazd do pracy godzinę w jedną stronę może nie być ulubionym sportem dla każdego. Jak jeszcze są dzieci, trzeba po drodze je podrzucić do szkoły, to mam takiego znajomego, który wyjeżdża z Łomianek na grubo godzinę przed tym, kiedy chce dotrzeć do pracy, żeby jeszcze dzieci odwieźć do szkoły. A potem wychodzi też odpowiednio, więc generalnie te 3 godzinki, 2,5, 3 ma niewyjęte w samochodzie od poniedziałku do piątku. Ja już nie mówię o kosztach paliwa, ekologiczności i tak dalej. No ale jeżeli chcesz mieszkać w tych lepszych lokalizacjach, lepiej skomunikowanych, no to w większości dużych miast w Polsce nie ma gruntów inwestycyjnych, na których deweloperzy mogliby w dobrej cenie kupić działki, szybko przeprowadzić proces przygotowawczy, no i zrobić inwestycje. Więc na to, że nieruchomości są drogie w wyprodukowaniu, wpływa wysokie ceny działek, one nie spadają. Druga rzecz to jest drogi proces przygotowawczy i długotrwały i niepewny. Tak? Więc to jest też coś, co deweloper musi sobie wliczyć w koszty, w ryzyko. To jest ryzyko, które musi wkalkulować. No i potem przechodzimy do budowania. Coś na ten temat wiem, bo też buduję teraz. Więc jak już zaczynamy budować, to koszty pracy nam przeskoczyły przez sufit. I to nie jest tak, że buduje się mniej, to teraz będzie więcej ekip i one będą chciały pracować za pół darmo. No, nie obserwuję tego na rynku, ponieważ wszystko podrożało, no to ci ludzie też muszą kupić narzędzia, które są po ich stronie. Ostatnio zaskoczyły mnie ceny rusztowań. No, te stropy trzeba przez te, ile tam jest? 28 dni, ale nim ułożą pewnie ze 40-50, więc muszę wynająć tych rusztowań tyle, że same rusztowania kosztują mnie, wynajem tych rusztowań 30 tysięcy złotych i to też podrożało, no bo same rusztowania podrożały, bo stal podrożała, bo wyprodukowanie podrożało, więc mamy koszty działek, które rosną, koszty pracy, wybudowania takich lokali, tak? Ktoś musi zrobić ten stan surowy, potem musi zrobić ten stan deweloperski, tak? Te wszystkie ocieplenia, instalacje, tynki i tak dalej. No i wszelkiego rodzaju osprzęty typu pompy ciepła i tak dalej, to też idzie do góry. Więc mamy rosnące koszty działek, pracy i materiałów budowlanych. No jak koszty energii poszły do góry, a nie ma takiego elementu, który wkładamy w budynek, czyli czy budowlanego, czy wyposażenia, czy wykończenia, który nie wymagałby energii do wyprodukowania i pracy, No to to musi drożeć, tak? No i mając te wszystkie elementy, ponieważ rynek pierwotny, koszty wyprodukowania rosną, no to ja nie znam takiego dewelopera, który myśli, a wielu z nich siedzi na kasie. Też widać to na przekroju spółek giełdowych, które mają bardzo dobre zasoby gotówkowe. Więc nie znam takiego, który myśli, dobra, mamy tam 200 baniek na koncie, to może to jakbyśmy w kolejne 3 lata, 4 stracili połowę z tego albo całość. No nie, no jakby ta działalność jest po to, żeby zarabiać. Więc biorąc pod uwagę te wszystkie czynniki, a jeżeli jeszcze dodamy do tego te nowe programy rządowe, tak, czyli te dopłaty do kredytu, kredyt 2%, tak, gwarancje wkładów własnych, ja Wam muszę powiedzieć, że trochę się w tych programach rządowych gubię, może ze względu na ich częste zmiany. To znaczy dużo czytam, ale tak jak czytam tydzień po tygodniu, to widzę, że już są pewne jakieś nowe pomysły. A nawet jeżeli ten program jest jakby jasno rozpisany, jasno to jest złe słowo, jest rozpisany, to dojście, o co w nim chodzi i ile w tym tak naprawdę będzie pieniędzy i jak to naprawdę zadziała, to myślę, że na koniec tak będzie to tak jak zawsze, czyli skorzystają z tego osoby, które zamiast kupić ze własnych pieniędzy mieszkania, na przykład dzieciom, jeżeli mają taką potrzebę, moim zdaniem zły pomysł, no ale okej, no to sfinansują te dzieciaki, a oni zrobią darowiznę na wkład własny po to, żeby to było. Ale zobaczcie, to będzie kolejny bodziec popytowy, czyli coś, co będzie zwiększało zainteresowanie nieruchomościami. Oczywiście zrobicie tak, jak będziecie chcieli. Co ja z tego mam? Jeżeli chodzi o pośrednictwo, no to żyję z tego, że robię transakcje. Nie ma dla mnie większego znaczenia, czy to mieszkanie jest za 500 tysięcy, czy za 510, czy za 480, bo ta różnica kilku procent, które pobieramy od transakcji, jest żadna między tym rozstrzałem 480-520, więc ja wolę, jak jest więcej transakcji, jak się więcej dzieje na rynku i na tym zarabiam w segmencie pośrednictwa, a nie na tym, kiedy ceny rosną. Natomiast ponieważ słyszę już od 9 lat blisko, w maju będzie 9 lat, kiedy zajmuję się zawodowo nieruchomościami, że będzie spadać, że jest za drogo, będzie spadać. Słuchajcie, nie ma z czego spadać. I to jest jakby, bo koszty wytworzenia, tak jak Wam pokazałem, rosną i będą rosły, bo jest inflacja, więc wszystko rośnie. Koszty działek rosną, no bo znowu to samo. No, każdy deweloper na lata do przodu musi mieć banki ziemi. Jak siedzi na kasie, a przecież te 100 baniek w ciągu roku realnie traci 20 baniek, tak? No to trzeba coś kupić, tak? Więc jest większe zainteresowanie zakupami. To jeszcze nie znaczy, że oni się zdecydują na budowanie teraz. Ale proces inwestycyjny jest długi, tak? My już słyszeliśmy o tym, że ten płaskowyż to już się kończy i teraz będzie, ile to ma być w listopadzie, grudniu? 6, a może 8% inflacja, co spowoduje obniżenie stóp procentowych, no i szał zakupowy, no bo moment, kiedy na przykład KNF wyłączy tą swoją rekomendację 5 punktów procentowych doliczanych przy zdolności kredytowej, plus spadną raty, bo spadną stopy procentowe NBP, nie MBP, NBP, <laughs> no to Polacy uruchomią ten wstrzymany popyt, tak? Bo ludzie ciągle chcą kupować mieszkania, tylko no nie mają zdolności przy tych wyliczeniach, więc ta kumulacja popytu wystrzeli. A nie buduje się teraz tyle, więc będzie mniej mieszkań, więc ceny nieruchomości wystrzelą. Zaznaczcie sobie, ja nie usuwam moich vlogów, więc zaznaczcie, będziecie mogli wrócić. Zobaczymy, jak się spotkamy za rok, czy miałem rację. Natomiast moim zdaniem czas na zakup nieruchomości jest teraz. I na jeszcze jedną rzecz na koniec chciałbym Wam zwrócić uwagę. Otóż teraz, no a najlepiej to rok, 2 lata temu, to jest najlepszy czas, żeby brać kredyty, o ile masz taką możliwość i zdolność. Dlaczego? No bo jeżeli oprocentowanie dzisiaj razem z marżą banku kredytu jest w okolicach 9%, 9 z małym hakiem zazwyczaj, gdzieś te okolice, a pieniądze tracą na wartości dwukrotnie bardziej, no to ty pożyczasz od banku na przykład pół miliona złotych, jakoś przypiąłem dzisiaj do tego pół miliona złotych. No dobra, porozmawiajmy o drobnym. Pożyczasz te pół miliona złotych, no tyle tylko, że twoje mieszkanie w ujęciu tym nominalnym, bo ty pożyczasz nominalnie pół miliona, rośnie i będzie rosło w kolejnych latach. Więc może się tak okazać, że pożyczałeś na 80% wartości mieszkania, ale już po 5 latach ten twój kredyt, który masz ciągle do spłacania, tam niewiele go spłaciłeś po 5 latach, no to stanowi nie 80% wartości twojego mieszkania, ale połowę, bo ceny mieszkań wzrosły, więc super na tym skorzystałeś. Zazwyczaj robię to na sekretach flipowania, ale podpowiem Wam, że wielu moich klientów, inwestorów w ten sposób wykorzystuje kredyt, to znaczy ma gotówkę i mogliby, ale żeby zwiększyć działanie, to na przykład kredyty biorą na mieszkania, w których, czy nieruchomości, w których mieszkają, a uwalniają tą gotówkę do tego, żeby nią obracać. Dzięki temu, i co z tego, że teraz rata jest 2 razy wyższa, skoro no, za rok, jak już miniemy ten płaskowyż i zejdziemy do doliny, będzie 6-7% inflacji, więc stopy procentowe zaczną spadać. A nie jest w ogóle nawet tak naprawdę dla gospodarki istotne to, czy one de facto już spadają mocno, ale zapowiedź, że teraz wchodzimy w tą fazę spadku stóp procentowych i pewnie na comiesięcznym posiedzeniu Rady Polityki Pieniężnej będziemy słyszeć 100 punktów bazowych w dół. To taki tajny kod na 1 punkt procentowy, czyli 1%, ale nie 1% od tego, czyli jak było 6,8, to ten 100 punktów bazowych mniej to będzie 5,8, więc to samo będziemy widzieli w naszych kredytach, które przecież w Polsce w znakomitej większości, 97,6% są na oprocentowaniu zmiennym. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za ten odcinek, za to, że ze mną byliście. Ja biegnę realizować kolejne transakcje. Zawsze cieszą mnie Wasze łapki do góry, komentarze pod spodem. Sam czytam i sam odpowiadam, więc śmiało się ze mną kontaktujcie, piszcie. Jestem też otwarty na Wasze sugestie dotyczące kolejnych odcinków, bo bardzo chętnie Wam pomogę zrozumieć ten rynek. I nie ma znaczenia, czy Ty czy ktoś, będąc laikiem, bo tak mu się wydaje, bo nie ma kasy i tak by chciał, czy się ze mną zgadza, czy nie zgadza. To jest moja opinia dotycząca, moja prognoza dotycząca cen nieruchomości i zobaczycie, że w ujęciu tym nominalnym one nie mają szans na spadanie. Chyba, i tutaj ten mały taki znaczek jak w tych oprocentowaniu lokat w bankach, chyba że zdarzyłoby się coś bardzo, bardzo mocnego międzynarodowo. Ja tu nie chcę czarnowictwa tworzyć. Moim zdaniem prawdopodobieństwo takiego zdarzenia jest małe, nawet bardzo małe, bo w innym przypadku już bym wyprzedawał te nieruchomości, które ja mam pod wynajem, pakował się, zmieniał na euro czy dolary i wyjeżdżał. Nigdzie się nie wybieram, dokupuję kolejne nieruchomości w takim czasie jak mogę, buduję kolejne nieruchomości. W związku z tym prawdopodobieństwo takich zdarzeń jest małe, ale żyjemy w bardzo, jak to Chińczycy mówią, ciekawych czasach. Tak? To jest to błogosławieństwo, przekleństwo. Obyś żył w ciekawych czasach, żyjemy w ciekawych czasach i wiele rzeczy może się wydarzyć. I nawet nie ma znaczenia to, co się wydarzy, ale to, jak ludzie to odbiorą i jaka będzie ten instynkt, to działanie stadne. Dziękuję bardzo serdecznie jeszcze raz za dzisiaj i do następnego odcinka.